Bardzo się cieszę, że Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej może włączyć się w akcję promowania wiedzy o klimacie. Cieszę się, że właśnie w murach uniwersytetu odbywa się kolejny test wiedzy o klimacie. Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej właściwie od lat kilku, żeby nie powiedzieć od zawsze, stawia dbałość o środowisko jako jeden z istotnych priorytetów. Na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie wydzielona została formalnie jednostka podporządkowana bezpośrednio pionowi rektorskiemu pod nazwą Centrum Badań Zmian Klimatu i Środowiska, jako jednostka, która z założenia ma pełnić dwie funkcje. Z jednej strony to właśnie stricte naukowo-badawcze, a z drugiej promującą wiedzę o środowisku, o zmianach, o mechanizmach kształtujących środowisko, w tym również klimat.
O zmianach klimatycznych, a dokładnie to o tym, jak im zapobiegać, edukujemy właściwie już od lat. Edukujemy zarówno dzieci, jak i dorosłych. Jeśli chodzi o dzieciaki, mamy przygotowany dla nich program edukacyjny. On jest przygotowany dla dwóch grup wiekowych, dla dzieci z klas 1-3 i dla dzieci z klas 4-5. I cały program edukacyjny pod tytułem Lekcje ciepła uczy, jak mądrze korzystać ze wszystkich zasobów planety, ze szczególnym naciskiem na niemarnowanie zasobów energetycznych.
Będąc szczerzym, nie spodziewałem się, że zajdę aż tak daleko, jako że test naprawdę był wymagający. Te pytania były może nie złożone, ale wymagały bardzo szczegółowej wiedzy z zakresu właśnie wiedzy o klimacie. Pytania rzeczywiście niektóre były bardzo trudne.
Kompletnie się nie spodziewałem. Tak naprawdę było dla mnie bardzo duże zaskoczenie. Myślałem, że po prostu posiedzę sobie, posłucham, kto wygrał i nagle zostałem wyczytany i to było... Naprawdę się nie spodziewałem tego. Powiem szczerze, jakoś bardzo się nie przygotowywałem do tego konkursu, tak korzystałem z tego, co wiedziałem i no tak wyszło. Myślałem, że zajmę tam któreś miejsce od końca, a jestem drugi.
Pytania dla mnie nie były aż takie trudne, ale nie spodziewałem się, że dostanę aż trzecie miejsce. Dla mnie jest to wysokie. Do przygotowań podchodzę w sumie zawsze niekonwencjonalnie. Raczej nie uczę się tego tak jak większość osób. Raczej po prostu czytam coś o tym i interesuję się właśnie takimi tematami.